Siemanko, mamy czternastego kwietnia, e, jak już widzicie, nadaję z Centrum Sterowania Wszechświatem, czyli mojej pieczary, mam słuchawki, mam mikrofon, a więc jak już e, widzicie, m, razem z Suką e, zostaliśmy wypisani ze szpitala i trafiliśmy już e, do domu. Wszystkim wielkie dzięki za te ciepłe e, słowa, za te ciepłe e, komentarze, które się a, pojawiały pod e, filmami. Wszystkie badania przeszła e, bardzo dobrze i wszystko jest pozytywnie, także ja już będę miał spokojną głowę, żeby kolejne dla Was filmy e, tutaj e, tworzyć, nie tylko się skupiać na tych szybkich e, N F T newsach. Natomiast dzisiaj N F T newsy chciałbym e, zacząć od podziękowania jeszcze za trzysta dwie subskrypcje. Przekroczyliśmy tutaj nasze kolejne A T H kanału, czyli trzysta subskrypcji. No i nie zwalniamy, lecimy po, po kolejne, czyli czterysta. Pamiętajcie, jeżeli tutaj jesteście po raz pierwszy i interesujecie się grami e, opartymi o blockchain, technologię N F T i kryptowaluty, żeby subskrybować. Po drugie, oglądać od dechy do dechy. Dzięki temu e, nie tylko mm, oglądajcie u mnie, ale też e, u Maćka lub u innych tutaj twórców na YouTubie. Dzięki temu te filmy YouTube e, mocniej promuje, tak? Jeżeli jest dużo widzów, którzy od początku do końca oglądają te filmy, no to YouTube wtedy stwierdza, że te filmy muszą być ciekawe. No i dzięki temu ta społeczność e, może nam dosyć szybko się fajnie e, rozwijać. Oczywiście łapki w górę. E, no i już zapraszam e, na informacje e, odnośnie m, dzisiejszych a, newsów. I dzisiaj na pierwszy rzut e, pozwolę sobie zaproponować takie szybkie, te ciekawe informacje odnośnie e, Polyient Network, Polyient Games, czyli taka jakby, można to powiedzieć, troszeczkę taka odnoga e, Matica. Macie tu wszystko e, rozpisane, e, jak to wszystko e, wygląda, z czym to się e, krzyżuje, jakie tokeny. Jak widzicie, e, to wszystko jest na drugiej e, warstwie, czyli Matic. E, dla mnie ciekawostką właśnie było Axie Infinity, a, że to się ta gra też tutaj jakby jest związana z Maticiem, z, z Polyient Games, więc warto też przeczytać, to jest wszystko do ściągnięcia ze, z dysku Google, też warto przeczytać roadmapę, z czym to się będzie wiązało, co nas jeszcze dzisiaj czeka, co w, w kolejnych latach tutaj będzie tworzone. No i dzięki temu też jak można sobie zaplanować e, wszelkie jakieś inwestycje w dany token. Pamiętajcie, królem e, tutaj, jeżeli chodzi o gaming na blockchainie e, czy o N F T, to jest Enjin, natomiast gdzieś tam o te drugie e, miano walczy e, tutaj Matic e, z Immutable. E, Jeżeli chodzi o kolejne newsy, no to nie mogło zabraknąć Alien Worldsów, BakerySwap, będzie stakowanie T L M-u, Za każdy stake Bake'a otrzymamy T L M. No i szesnastego kwietnia o godzinie jedenastej czasu polskiego. Także k-, kto tutaj, e, jest tym zainteresowany, może się mm, zapoznać. Dla mnie też tutaj kolejna informacja na PhantasmaChain. E, mają być prekursorami, e, adopcji, e, N F T do branży filmowej. Podpisali tutaj, y, umowę, mm, z reżyserem, e, Kevinem Smithem. To jest reżyser, który, e, stworzył, e, filmy, e, o Jayu Cichym, e, Bobie. Mm, także warto się, e, zainteresować i zobaczyć. Gdzieś tam troszeczkę Phantasma promuje to, że, że wchodzą tutaj z N F T do branży hollywoodzkiej. I kolejne tutaj informacje mamy, e, odnośnie Sorare. Nie mogło tego zabraknąć i tutaj bardzo macie ciekawe zestawienie statystyczne. Ile potrzeba zdobyć punktów, żeby uzyskać nagrodę z podziałem na ligi. Nie mamy jeszcze, e, ligi amerykańskiej, z uwagi na to, że ona jeszcze nie gra, a w poprzednich, e, meczów było na tyle mało, że pewnie, e, nikt nie chciał tutaj zestawiać tych statystyk. Dla mnie dosyć ciekawe jest to, że w lidze azjatyckiej naprawdę trzeba bardzo mało, e, tych punktów, jeżeli chodzi o dywizję pierwszą, a, ale też, e, o dywizję, e, czwartą. No i teraz warto przemyśleć, e, o konstrukcję składu. Ja ewentualnie sobie spojrzę jeszcze na ligę amerykańską z poprzednich rozgrywek, o ile tam będą jakieś statystyki. Mm, U dwadzieścia trzy, e, dosyć też to tanio, e, wychodzi, mm, jeżeli chodzi o dywizję, mm, czwartą. Natomiast jak widzicie w pozostałych tutaj, no to jest ciężko, żeby otrzymać jakieś karty, tak? Nie mówimy o tych, e, dropach po, e, jedna, e, setna E T H czy, e, dwie setne E T H, tylko mówimy o kartach, tak? Karty d-, dadzą dopiero nam prawdziwy jakiś dobry, e, zarobek, więc warto sobie pod tym kontekstem już ułożyć, e, budowanie swoich składów. Myślę, że na live'a piątkowego postaram się tutaj jeszcze dorzucić Wam, mm, informacje odnośnie Ligi, e, Amerykańskiej, jak to wygląda. Lecimy sobie tutaj dalej. E, jak zauważyliście, w, e, N F T Newsach staram się wrzucać Wam jakieś takie ciekawe informacje do własnego researchu. No i ta, tym takim, e, r-, taką informacją jest Cyber, e, Time, e, Finance. Mm, O tyle dosyć, e, ciekawe, bo na ich stronie znalazłem, e, że będą tworzyć taką fantasy ligę, e, gdzie będziemy typować twórców i na podstawie tam sprzedaży, e, dzieł, e, w danym o-, e, okresie po prostu my prawdopodobnie też z tego jakieś nagrody, e, zyskamy. E, Tutaj tylko tak sygnalizuję, spójrzcie na roadmapę, to dopiero jest pewne jakieś rzeczy w fazie planowania, więc można to sobie zobaczyć. W kwietniu tutaj e, zaraz zobaczymy, co, co planują. Mm, będzie tutaj współpraca mm, Dexami, PancakeSwap, ApeSwap, e, BakerySwap. Także możecie sprawdzić, jak to dokładnie ma e, wyglądać. No i dla wszystkich zainteresowanych, no polecam sobie poczytać i sprawdzić. Ja na pewno gdzieś tam sobie już to mm, zanotowałem, dodałem do, do listy i gdzieś będę na to miał e, oko. Kolejna taka informacja, bo wiem, że czasami gdzieś tam na Hyde Parku jest informacja o Origin Protocol, więc tutaj macie informację, że podpisali partnerstwo z Google Cloud, żeby wrzucić N F T do mainstreamu, a chodzi o to, że będzie można tutaj tworzyć i sprzedawać przez D-Shop, który znajduje się właśnie na Google Cloud Marketplace. Także myślę, że dosyć ciekawa informacja. No i tutaj te N F T-ki mogą dostać takiego niezłego boosta dzięki temu. Szersza tutaj społeczność może się z tym zapoznać. Kolejna taka rzecz, jeżeli chodzi o mainstream, to bardzo fajny i polecam przeczytać ten artykuł, ja już go mam za sobą, odnośnie Epic Games, które otrzymuje dwieście milionów dolarów od Sonego, no i będzie tworzyć tutaj metaverse, mają gdzieś tam w dalekosiężnych planach stworzenie takiego otwartego metaversu. To się ma troszeczkę po-, posiłkować tym, co się teraz dzieje na blockchainie, tak, i z technologią e, N F T. Pierwsza większa firma zrozumiała, że trzeba iść w tym kierunku. Oni jeszcze tam nie mówią, czy to będzie jakiś blockchain, w jaki sposób to będą chcieli e, tworzyć, ale widzą, że tworzenie tak zwanego takiego otwartego ogrodu, na który ma wpływ społeczność, e, da szansę większą, dużo, dużo większą przyciągnięcia większej liczby e, graczy i ich u-, utrzymania, niż po prostu e, tworzenie wszystkiego przez deweloperów. Inna sprawa też, że naprawianie różnych błędów, no to też często, e, grom, e, to też często deweloperom, e, zajmuje wiele, e, czasu, to co gdzieś tam sygnały dają, e, gracze, a powiedzmy nawet, e, niektórzy gracze m, potrafią, e, wskazać, e, rozwiązania. No i ostatnia tutaj dzisiejszego dnia, e, informacja, em, Enjin, czyli nasz król tutaj, e, gamingu, e, na blockchainie. Mm, wiem, że sporo osób się dopytywało, e, o jakieś nowe gry, e, tutaj na telefon, e, więc tutaj polecam Wam Ether Legends. No i warto się za-, zainteresować, e, tą grą z uwagi, że po pierwsze mm, ma dosyć ciekawe te, te karty, No po drugie, szukacie jakiejś nowej gry na telefon, więc to spełnia, wkrótce wchodzi na iOS-a. No i jest na Engine'ie. A czy, czy się opłaci ta gra? No tego przy żadnej grze nie, nie jesteśmy pewni. Pamiętajcie, tutaj macie kilka różnych moich e, filmów o różnych e, grach. Mm, Pamiętam, jak robiłem ten film o alienach, też się niczego nie spodziewałem, ale grałem po prostu for fun, lubiłem dropić te karty. No i też, też wam w taki sposób polecam, nie skupianie się na kasie, tylko na, żebyśmy mieli z tego fun, a pieniądze kiedyś tam przyjdą z danej gry. No i cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość. Pamiętajcie, że tutaj wszystko to, co ja wam mówię na wszystkich innych filmach, to nie jest żadna porada inwestycyjna, to jest jakaś tam moja e, prywatna opinia i zawsze warto zrobić swój research. E, Dzisiaj to już wszystko będzie, jeżeli chodzi o N F T Newsy. Jeszcze raz polecam tutaj subskrybować kanał. Postaram się na jutrzejszy poranek przygotować a film o alienach, żeby po-, pokazać wam, w jaki sposób wymieniać tutaj te tokeny i przesyłać na giełdę oraz kilka jakichś różnych informacji. Dajcie komentarz taktyczny N F T News. Pamiętajcie, żeby u nas, u twórców na kanale, oglądać od dechy do dechy. Dzięki temu też pomagacie w promocji tego kanału. Na dzisiaj to by było na wszystko. Trzymajcie się, na razie.